Siemano widzowie, witam was y, w kolejnym odcinku C S dwa. Dzisiaj będziemy grali tryb skrzydłowy na mapie Nuke. Yy, oczekiwanie na graczy i jeszcze rozgrzeweczka, bo tak się zdziwiłem, czemu tak dużo kasy. Yy, no to po prostu lecimy, nie? Yy, subskrybujcie kanał po więcej. Yy, po więcej takiego typu po prostu. Jeszcze dedłem, ja pierdzielę. Yy, po więcej po prostu takiego typu mm, gier. I lecimy po prostu. Lecimy sneaky peeky like y, U S P S, y, oczywiście klasycznie, <clears throat> bo okej, okej. Okay. Chcę na A iść, no to ja idę z nim na A po prostu, bo ja wiem, że ten gościu może ogarniać, nie? Jak tak się rządzi, to myślę, że może ogarniać. Oj, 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 dwóch. Myślałem, że tylko jednego będę gonił, ale ile im tam obrażeń zadałem? Czemu tu nie ma obrażeń? Czemu tu nie ma obrażeń? Kurde, dobra, nie wiem. Ale wiem, że przegraliśmy i bardzo źle. <clears throat> yy, więc idę przez okno, po prostu się wbijam. Wow, wow, kurde, stary. Ale żeś mi wyleciał. Nie mam formy. Nie mam formy. Oj, zostaniemy zjechani do zera.
I don't hit anything. I hit seventy.
No, widzę, no wrzucę ten odcinek, ale no nie wiem, czy, czy zostaniemy przypadkiem zjechani mocno do zera. Yy. Także jeśli chcecie, żebym więcej razy przegrywał, to subskrybujcie kanał. Dobra, ja tutaj cichutko. Dobra, dostał tam. Dobra, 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 dobra. Jeden leży, jeszcze jeden został. S. Dobra, nie, nie do jednego jednak zostaniemy zjechani, tylko do... Nie do zera, tylko do jednego właśnie, no. Mm, kamizeleczka. I... Myślę, że... Myślę, że bez granatów. Myślę, że tak ogarniemy.
Dobra, tu. Jakby co to się ogarnie. Przecież on tu idzie, nie? Wentem. Stary, jak to słychać. Ale S, ale S, ale S, ale S. Nie biorę Akasza, ale S, ale easy, widzowie.
Win round in this group.
dwa zero. Kamizeleczka. Zaczepniak, myślę, że będzie git. Let's go, let's go. Wygrywamy to, wygrywamy to, widzowie. To jest szybka gierka, nie? To jest szybka gierka tak naprawdę. Skrzydłowy. Dobra, ten ma jednego killa. S! S! S, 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 trzy, dwa, trzy, dwa, S, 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 S. Mogę strzelać nawet sobie w reaktor, nic mi się nie stanie. Jakie to jest fajne, nie? Jak to jest mocne w ogóle. Dwa flashbangi. Lecimy dwa flashbangi i... No lecimy po prostu, no. Ale easy, ale easy. cztery dwa, no co jest grane tutaj, nie? No ja mogę granatki kupować, czeku, ja zaraz auga biorę, nie? Jak tak będę przeżywał cały czas. Jeszcze flasza sobie kupiłem na ostatnią chwilę. Tutaj cichutko. Będzie deep problema. Dobra.
Ale chłopie, to easy. Tamten nie gra? Nie. Gra tylko gdzieś indziej jest. O nie, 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 co mi się tu dzieje? Ale człowieku, easy to jest, no. Bro! I'm reporting you! One more time! Ostatnia runda pierwszej połowy i gościu mnie załatwił, nie? Nie wiem, czemu w sumie się tak wkurzyłem na tego ziomka. No nie mam pojęcia, bo dużo kasy. Ani mru mru, nie? Vent. Porobi mnie, nie? Tragedia. Sniper, sniper. Easy.
E.
Ale easy, easy. M V P trzy razy, on też trzy razy. No easy, no. I jako terroryści gramy. Szybka runda, nie? To nie wiem, czy to będzie w sumie odcinek taki dłuższy. No widzę po prostu. Okej, nice, nice. We're doing it. Do dwóch ich jedziemy po prostu, nie?
One very low.
Nie wiem, co on powiedział.
Two here, two here. Plan B.
Ale easy, zdjąłem go na hita.
Jeszcze dednę. Ale easy.
Don't move when you shoot, bro.
Ale easy, biorę tego skina.
Plant, you have more money.
Fajny skin. Wspaniałe wspomnienie. I'm gonna fly some planes. Dun, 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 dun. I'm Osama. I'm Obama. O, dobra, ja, ja tą broń właśnie z tłumikiem będę brał. Aj, ale dużo mu zadałem, dużo mu musiałem zadać, no przecież on mnie z... no, wysnajpił oczywiście. Sniper, sniper, sniper. S G C. No tam S G C. Nice. Brawo, brawo, brawo. O, też miał pewnie takiego laga jak ja. Punkt meczowy. Czemu by nie tak?
Down by bro. Yeah, yes.
Easy game, bro. Kurde, no jak teraz to wygrają, nie? Wow, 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 wow. Aj, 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 rozwalił mnie. Aj, aj, aj. Nie, no ja tu będę najlepszy. Ciekawe ile ja... Ciekawe ile ja tutaj zgarnę. Okej, let's win just. Let's just win, bro. No, już będzie easy win. Ja idę teraz tutaj na lewo. Nie, nie na lewo, ty idioto. To jest dymniak. Sniper waiting. Ale easy. Up, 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 above you, above you, above you. Above you. Nice! Easy game. Ile P D?
Łowca nagród. Największy przychód z, z nagród za zabójstwo pięć tysięcy czterysta. Obecne cztery tysiące dziewięćset dwadzieścia cztery. I zdobyte siedemdziesiąt sześć. Co? Premia tygodnia czterysta pięć. Dobra. Mam nadzieję, widzę, że odcinek wam się spodobał. Odbierz nagrody. pięć siedem. No i kupryt, no. No co, no to jest... Nie, no nic innego nie będę brał. Mam nadzieję, że tak jak mówiłem, mm, wam się podobało. I tyle. Subskrybujcie kanał. Na razie.